Stój! Wiesz, jaki jest największy problem osób, które rozpoczynają swoją przygodę z siłownią? Mianowicie chodzi mi o rozkminianie. Bardzo dużo rozmyślamy, a już mniej działamy. W kwestii samego treningu zastanawiamy się, jakie ćwiczenie będzie najbardziej optymalne, jaki zakres ruchu będzie najlepszy, jaki czas przerw będzie tym najlepszym czasem przerw. W kwestii diety mamy to samo. Zastanawiamy się, czy jeść rano śniadanie, czy tego śniadania nie jeść, czy jeść po osiemnastej, czy już po osiemnastej nie jeść, czy jeść więcej węglowodanów, czy może jeść więcej tłuszczy. No tych rozkmin jest naprawdę wiele. Na końcu pozostają jeszcze suplementy, w których pokładamy ogromne nadzieje, a to jak one są reklamowane, naprawdę do nas przemawia i wiele osób daje się na to złapać. Po prostu zamiast tak rozkminiać, zacznij działać i próbować. Ja ze swojej strony mogę Ci doradzić w kwestii treningu oparcie go o podstawowe wzorce ruchowe, nauczenie się poprawnej techniki, bo to jest tak naprawdę na początku najistotniejsze. Co do samej diety, tutaj sprawa nie jest prosta, bo każdy ma swoje własne preferencje smakowe, dlatego należy próbować. Jedyne, na co zwróciłbym uwagę, to oczywiście odpowiednia podaż białka. A co do suplementów, to tu jest bardzo prosto, bo jest tylko kilka suplementów, które działają, a większość jest kitem i tak naprawdę żaden suplement nie zastąpi Ci dobrego, jakościowego snu. Pamiętajcie, że działanie będzie sto razy lepsze od rozkminiania. Na dziś z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć!